No i cóż, zobaczmy. Energia, za którą warto podążać, która prowadzi Was. Energia, której, na którą trzeba się zastanowić, bo tutaj będzie więcej, yy, można zgarnąć jak jakby więcej. Przede wszystkim niczego nie zepsuć. Energia świata, uwaga na świat, na nowe, na nowe wyzwania, na nowe możliwości. I energia, która mówi o tym, za czym warto po prostu jakby podążać. Karty powiadają, zapowiadają tutaj dosłownie finanse, dosłownie obfitość, tak? Mówią też o tym, że zmieni się was świat, że zmienia się świat, pojawiają się nowi ludzie, że trzeba będzie teraz obrać jakąś drogę. Czasami planujecie coś, jakiś macie wybór, tak? Nie wiem, kupujecie pralkę, lodówkę, być może dom, czy coś innego i trzeba tutaj dokonać będzie dobrych wyborów, albo nie macie jakichś po prostu stricte określonych warunków. Tutaj mówi, wszystko przemyśl, uwaga, nie zepsuj, nie zmarnuj po prostu tej szansy, bo później z tym wyborem trzeba będzie po prostu tak zwanie już żyć. Tutaj jest energia, która mówi, przy, poczekaj chwilkę, zastanów się, pobądź w swoim własnym świecie przez chwilę w tej sytuacji, nie podejmuj pochopnych po prostu tak zwanie decyzji, bo za czym warto po prostu utrzymać tak, co warto, za czym warto pójść, zgłębić się w swoim świecie, pobyć w takim stanie, w jakim się jest przez jakąś chwilę, to wam po prostu jakby pomoże, zwłaszcza w sprawach i decyzji związanych, trzeba będzie odwlec czasami jakieś decyzje, być może związane z jakimś wydatkiem, z jakąś decyzją, która będzie na długo. Chcecie coś większego kupić, w coś innego zainwestować, to mówi poczekaj, bo potem z tą decyzją będzie na długo, tak? To żeby nie było tak jak z moją płytką, kochani moi, nie wiem, czy pamiętacie. Część z Was pewnie pamięta, kiedy ja wybrałam, kupiłam płytkę do kuchni gazową i dzisiaj na pewno nie wybrałabym czarnej i teraz muszę z nią żyć, bo przecież nie mogę od razu wymienić tej płytki na kolor biały, tak? Także muszę żyć z tą czarną po prostu płytką, na której wszystko widać, na w czarnym zawsze wszystko widać, wszystkie packi, wszystkie palce, luchy, wszystko to, co jest. No niemniej jednak trzeba było obrać inną miarę teraz spojrzenia. Teraz już nie przyglądam się aż tak bardzo. Ciężko mi było się przyłożyć do tego, że dobrze, trudno, to będą smugi, a niech sobie będą, srał to pies, tak? I tyle. Także taki to po prostu dla Was czas. Warto być może podjąć decyzję, tylko dobrą decyzję, powstrzymać się jeszcze, jeśli chodzi o na przykład jakiś wyjazd, wycieczkę, tak? Czy wybranie się po prostu gdzieś dalej. Karty czasami mówią, że zanim podejmie, dla niektórych może mówić tak, zanim podejmiesz jakąś decyzję, to pojedź tam, zobacz, przyjrzyj się tak zwanie temu i wszystko będzie dobrze, żeby pieniądze były dobrze spożytkowane. To była, czy to było czytanie dla lwa.